Hej, siemano, witajcie ludziska, ja jestem Remek, a to kolejny odcinek Pogaduch. Tym razem już nie w aucie, tym razem nie przed komputerem, ponownie w terenie. Przyjechałem sobie autkiem w miejsce, w którym przejeżdżamy na motorach zawsze. To jest w Krzeszowie w zasadzie. Tam moje autko sobie stoi, a tam jeździmy na motorach, często przejeżdżamy. Tak teraz pomyślałem sobie, że dzisiaj sobie pojeżdżę właśnie na elektrycznej desce tutaj, bo jest niesamowicie płaski teren i fajnie się tutaj pyka. Dosyć nawet szybko można zapinkalać. Naprawdę, spójrzcie... Nie. No, tak się kończy szybka jazda. <laughs> Troszeczkę ciężko mi się będzie skupić, jeżdżąc na tej desce, bo nie jest takie proste i gadać przy okazji o czymś sensownym, na przykład takim jak to, czemu ostatnio było tak długo wieśka i ogólnie nie było większej częstotliwości filmików, skoro są wakacje. Jadę pod słońce i mnie nie widzicie, to może, o, w tą stronę o wiele lepiej. Wszystko wynikło z tego, że miałem dużo teraz wyjazdów. Byłem dwa razy w Hiszpanii, byłem też raz prywatnie w Chorwacji z rodziną, gdzie mogłem wtedy sobie na spokojnie wypocząć. A teraz po krótkiej jeszcze takiej przerwie samej w sobie, jak już byłem w domu, załapałem ogromne chęci do nagrywania i jeszcze większej ilości tworzenia, co jest niesamowicie zajebiste. Spójrzcie, jak ja się szybko poruszam, to nie jest takie hop siup, to jest tak, jakbym teraz zapieprzał biegiem teraz, nie? Tak sobie stoję po prostu i spadam jak... W takim tempie to mi ta deska się rozpierdzieli. Zabawka fajna, ale już jest konkretnie podzierana przeze mnie. Jak będziecie chcieli, mogę zrobić taki filmik, gdzie ktoś będzie się uczył jeździć na tej desce. Na przykład ktoś z mojej rodziny, albo moja ekipa reZigiusz Crew. Będę mógł komuś dać tą deskę i zobaczyć właśnie, jak tam ktoś będzie na tej desce sobie radził za pierwszym razem. Bo ja też za pierwszym razem sobie nie poradziłem za dobrze z tymi... Za pierwszym razem się tak ostro wypierdzieliłem na plecy, gdzie właśnie deska poleciała gdzieś w bok. Tutaj właśnie teraz osiągam zbyt dużą prędkość, po prostu tracę na kontrolę nad deską i sobie ona gdzieś tam leci, ja sobie biegnę do przodu dalej, nie? Nie było długo wieśka, ale o to się nie bójcie. Fan z grania w tą piękną grę mi jeszcze nie przyszedł, bo jest zajebista i na pewno dalej będę pykał. Nie wiem jak długo, nie wiem czy do końca, nie wiem czy do połowy, w zasadzie w jakim momencie ja teraz jestem, ale wiem, że na pewno jeszcze będę pykał, bo gierka jest niesamowicie fajna. Na pewno uruchomię też pewną nową serię. Na pewno po prostu wiele osób nagle będzie mega asertywni i powiedzą, że o Jezu Remek, masz tyle serii i żadnej nie potrafisz skończyć. Że zazwyczaj właśnie nie kończę danych gier, ale jaram się nimi niesamowicie i poznaję ich piękno mimo wszystko. Serią tą, o której mówiłem, ta nowa seria, będzie to The Forest. The Forest, ponieważ mogę szczerze teraz powiedzieć, że jest to dla mnie nowa gra. Kiedyś grałem w The Forest, były filmiki z The Foresta, na pewno kojarzycie ten temat, bo The Foresta było dosyć dużo na moim kanale swego czasu. Czekajcie, bo patrząc na kamerę i na ten właśnie ekran, który tam widzę, troszeczkę się <laughs> nie potrafię utrzymać za bardzo na tej desce, ale daję radę, no. Prędkość jest, no tak teraz niecałe 10 km na godzinę na pewno jadę, może nawet troszeczkę więcej niż 10 km. Myślę, że ta deska może spokojnie dwie dychy osiągnąć, bo Multi mówi mi, że 10 km na godzinę, ale w to nie wierzę, no zapieprza jeszcze szybciej niż naprawdę mówił Multi. Więc jest całkiem fajną zabawką.
Tak, a tam jest autostrada, więc się nie dziwcie, że coś jeździ za mną. Wracając do The Foresta. The Forest to jest niesamowicie zajebista gra, która teraz tak się rozwinęła, że tak jak powiedziałem, mogę śmiało powiedzieć, że jest to nowa gra dla mnie. To jak bardzo się zmieniło The Forest jest niesamowite i jak wczoraj włączyłem właśnie gierkę, obczaiłem wszystko co i jak. Poglądałem kilka filmików, gdzie zobaczyłem właśnie jakie rzeczy... Kurwa. Powiem jeszcze o kilku innych rzeczach i spadam. Piszcie, jak spędzacie wakacje, gdzie jesteście w tym momencie, czy jesteście w domu, czy dopiero potem wyjeżdżacie, co robicie na ogół codziennie. Ja jestem tego ciekaw niesamowicie. Ostatnio coraz więcej komentarzy czytam, naprawdę coraz, coraz bardzo więcej. I czasem na przykład kosztem nagrania filmika mówię nie, dzisiaj czytam komentarze i czytam 3 godziny komentarzy na przykład, nie? Odpisuję, odpowiadam, czytam, sprawdzam opinie wasze. To jest dla mnie mega ważne. Nie dość, że samo w sobie jest to naprawdę bardzo fajne, że ludzie się angażują w rozmowę i w interakcję pod moimi filmami. Tak też naprawdę zajebiste jest też to, że to po prostu motywuje, gdy wy piszecie komentarze, lajkujecie i tak dalej. To oczywiste rzeczy nie muszę tłumaczyć, więc wiecie chyba, że to jest zajebiste dla twórcy, który robi to na co dzień już po kilka dobrych wow godzin. Za bardzo przyspieszam znów. Także na pewno wystartuję z The Forestem na moim kanale. Lada moment. Nie wiem, czy nawet już nie wystartowałem, a filmik z pogaduch będzie później. Chyba jednak będą pogaduchy wcześniej, także będziecie mieli okazję takiej właśnie krótkiej zapowiedzi posłuchać mnie na początku. Poza Wieśkiem, którego staram się też trzymać systematycznie, poza The Forestem, którego będę starał się trzymać systematycznie i poza aktualnymi seriami, które już mają miejsce, czyli GTA, Q&A i tak dalej, to wszystko będzie nadal miało miejsce i weźcie pod uwagę, że mój kanał nie jest po to, by recenzować gry, bo ostatnio widziałem taką jedną opinię, dosyć taką hardkorową w stosunku do mnie. Mogę wam teraz na ekranie pokazać, do której też się postanowiłem uzbroić i odnieść. I takie podsumowanie może tego, co napisałem, bo nie wiem, czy każdy będzie czytał. Mój kanał nie jest po to, by recenzować najlepsze gry na świecie, by pokazywać easter eggi i tak dalej. Mój kanał jest po to, by przedstawić wam młodego gnojka, czytaj mnie, który zderza się z tą falą zajebistości w internecie, który pokazuje wam różne niesamowite rzeczy, gdzie ja mogę wszystko to przedstawić w najbardziej prawdziwy sposób i najbardziej też często spontaniczny. Czasem niektóre akcje są wymyślone i przemyślane, a zazwyczaj mój kanał opiera się na spontanie, który jest w 100% mną. I na tym mój kanał polega. Dlatego ci, którzy się buntują, że nie pokazuję World of... Dlatego ci, którzy się buntują, że nie mam kanału takiego jak Isamu, takiego jak Rojo, takiego jak Rock Alone, zresztą Remigiusz, którego też dobrze znam, jestem jego imiennikiem i tak dalej. Mój kanał jest innej formy i ta forma ma się podobać tym, którzy chcą to oglądać. Jak komuś się nie podoba, wypinkalaj. Jeżdżę już w kółko, bo dotarłem do autka, które to jest. Dosyć szybko się to porusza, naprawdę, zdecydowanie, jakby się cały czas biegło. Polega to na tym, że po prostu pochylając się do przodu, czekajcie, pójdę na płaską przestrzeń, bo tu jest pochyło. Chodzi o to, że w środku jest mechanizm, jest silniczek. Pochylając się do przodu, deska idzie do przodu, pochylając się do tyłu, deska idzie do tyłu. Pokażę wam tylko szybciutko jeszcze, kładąc kamerę na ziemi i tym motywem będziemy kończyli filmik, ponieważ muszę lecieć i nagrywać! <laughs> Także moi drodzy, to wszystko w tym filmiku, jeśli chodzi o pogaduchy. Krótkie, o kilku tylko tematach, ale głównie chciałem po prostu powiedzieć na desce, która mi dzisiaj przyszła. Stąd też właśnie filmik!
Ik. Prawie się wywaliłem. A ta deska dalej jedzie. Także kładę kamerę, wy oglądajcie, jak to wygląda i trzymajcie się. Cześć!